No i witam Was w drugiej części naszego eksperymentu. Idziemy zobaczyć, jak tam nasza podłoga. No sami zobaczcie, co tu się wydarzyło. Dla przypomnienia y, nałożyłem y, trzy środki. Y, tu była kwaśna płukanka. Oj, coś ostrości nie łapie. O, może teraz. Y, tu był prespray zasadowy, a tu był y, P O G. Każdy z wyżej wymienionych środków odbarwił tą podłogę. A najbardziej, jak widać, prespray zasadowy i P O G. I to jest jakby zniszczenie polegające na tym, tego nie wymyjemy ściereczk, mokrą, wilgotną ściereczką ani w żaden inny sposób. Po prostu warstwa zabezpieczająca ole, olej, tak, specjalny, został wytrawiony przez te środki aż do praktycznie gołej deski. I aby klientowi naprawić szkodę, jest podobne, potrzebne ponowne olejowanie tej podłogi. Także koszty bardzo duże. No cóż, morał z tej historii jest taki, że jak <coughs> macie zlecenie, gdzie coś tam stoi na parkiecie olejowanym, podłodze olejowanej, to ani kropelka prespraya czy czegokolwiek innego nie może spaść na tą podłogę. Leci kropla, to rzucić się własnym ciałem, zasłonić, żeby nie, to nie spadło, bo narobicie sobie problemów zwyczajnie w świecie. Druga sprawa, najlepiej, bo czasami nie odróżnicie, nie będziecie nawet wiedzieli, że to jest podłoga olejowana, jeśli się na tym za bardzo nie znacie, więc niech Wam wejdzie w krew. Zawsze tak zabezpieczać podłogę, nieważne co to jest, czy to są panele, czy to jest gres, czy to jest drewno. Wtedy będziecie spokojni. Na dzisiaj to tyle. A, przepraszam, jeszcze dodam jedną rzecz, która mi właśnie teraz przyszła do głowy. E, zabezpieczacie na przykład ręcznikami podłogę. Ok. E, w trakcie prania te ręczniki mogą się zrobić lekko wilgotne. Normalna rzecz. E, dlatego zwracajcie uwagę. Możecie wejść w klapkach na te ręczniki, a później się zapomnieć i, i tymi klapkami pospacerować sobie, nie wiem, do łazienki przez, przez całe mieszkanie i tym sposobem też narobicie śladów. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam, cześć!